Większość z nas nie lubi przegrywać. Porażka kojarzy nam się z czymś złym, co powoduje, że tracimy sens naszych działań. Często poddajemy się w swojej walce o lepszą sylwetkę, o lepsze zdrowie czy sprawność. Wiele osób, nie rozumiejąc, dlaczego ponieśli porażkę, obwinia za swoje niepowodzenia innych ludzi, narzędzia czy okoliczności. Podczas gdy porażka, dopóki oczywiście nas nie zabija, to piękny mechanizm. Pozwala zareagować na to, co robimy w nieodpowiedni sposób. Pozwala naprawić nasze błędy. Pozwala zmienić podejście i pozwala ukierunkować przyszłe działania w dużo lepszy sposób. Czy wiesz zatem, jak nauczyć się zwyciężać, wykorzystując do tego swoje porażki? Jeśli nie, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Będzie bardzo ciekawie. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia.
Can't get you out of my mind.
Zapraszam do kolejnego odcinka.
For the first time.
Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy.
Dzień dobry, z tej strony Łukasz Dmytrowski, trener, przedsiębiorca i autor. Jak zwykle gorąco namawiam do subskrypcji mojego podcastu. Kliknij w tą ikonkę, która tam obok się znajduje. Najczęściej jest to jakieś serduszko, łapka w górę. Ewentualnie udostępnij ten odcinek na swoich mediach społecznościowych tylko po to, aby wszyscy, którzy mogą być zainteresowani tematami zdrowia czy sprawności, treningu, mogli dowiedzieć się o mnie. A na pewno będę Ci za to serdecznie wdzięczny. Tak więc bez zbędnego zwlekania zaczynamy, przechodzimy sobie do kolejnego ciekawego tematu, którym dzisiaj będzie zwyciężanie, a może przegrywanie, porażka. Wszystko jedno, tak naprawdę to jedno z drugim się łączy, ale porozmawiamy sobie po kolei, jak to jest, że chcemy zawsze zwyciężać, nie chcemy poddawać się porażkom, nie chcemy ich ponosić, uznajemy je za coś złego, gdy tak naprawdę są one naszymi drogowskazami, są one naszymi pomocami w drodze do tego naszego celu. Bo właśnie o tym zaczniemy naszą podróż, naszą pierwszą część tej drogi, którą nie sposób jest w inny sposób zacząć, <laughs> bo nie możemy wyruszyć w żadną podróż, a taką podróżą tak naprawdę jest życie, jest jakakolwiek walka, czy to będzie właśnie staranie się o to, żeby poprawić sylwetkę, czy to będzie może jakaś zmiana w stylu życia, czy będzie to po prostu zadbanie o swoje zdrowie, o swoją sprawność, cokolwiek chcesz zrobić, to musisz tak na dobrą sprawę powiązać to z jakimś długoterminowym celem. Musisz też go postarać się zrozumieć, ponieważ życie można porównać w pewnym sensie do wojny. No może to zabrzmi dość brutalnie, ale chodzi tutaj tylko i wyłącznie o samą zasadę, gdzie każda przegrana bitwa, czyli taka porażka, którą ponosimy, ma wówczas mniejsze znaczenie, bo tak naprawdę, jeśli spojrzymy z perspektywy całego życia, To właśnie wojna to jest naszym głównym celem, jest wygranie tej wojny, czyli poniesienie iluś porażek jest naturalną rzeczą w każdej wojnie. Nie sposób wygrać każdej jednej bitwy. Oczywiście jest to technicznie możliwe, ale najczęściej nie tak właśnie to wygląda w rzeczywistości. Tak więc jeżeli zdarzy ci się jeden czy dwa pominięte treningi, czy jeden czy dwa jakieś tam złe lub może trochę gorsze posiłki, czy jakakolwiek inne porażki, które być może będą dla ciebie w danym momencie wydawały się czymś wielkim z perspektywy danej chwili, no to w skali 10, 20 czy więcej lat jest to tak naprawdę <laughs> bardzo niewielka ilość. Jeśli natomiast masz ciągły problem z zebraniem swoich wojsk, bo tak można powiedzieć, czyli zabraniem się za to, co powinieneś robić, no to jest zupełnie inny problem. Prawdopodobnie potrzebujesz kogoś, kto będzie w stanie poprawić, takie można powiedzieć, morale tych wojsk i zabrać się za tą ciężką robotę, w tej chwili wydającą się niewykonalną dla ciebie. Właśnie jeżeli chodzi na przykład o sylwetkę, o sprawność, to moim celem na przykład jest dla mnie długoterminowe zdrowie. Zawsze o tym myślę, gdy idę na trening, gdy nie chce mi się go wykonać, gdy mam jakieś problemy z motywacją, bo również posiadam takie coś. Nie każdemu się może wydawać, każdy może myśleć, że skoro tyle o tym mówię, to na pewno nigdy w życiu nie miałem żadnych problemów z motywacją, a to jest błąd. <laughs> Tego typu rzeczy zdarzają się każdemu. I tylko właśnie wówczas, gdy mam taki cel długoterminowy, duży, ten, który zawsze mi przyświeca gdzieś po drodze, to tylko wówczas jestem w stanie skupić się na jakimś okres czasu, na pracy nad sylwetką, na pracy nad jakimś konkretnym ćwiczeniem, które w przeciwnym razie nie miałyby sensu, bo nie pasowałyby do tej długoterminowej układanki. I tą długoterminową układankę zawsze wiążemy z jakimś większym nadrzędnym celem, którym w tym przypadku moim zdaniem warto sobie ustalić jako zdrowie. Dla mnie zawsze było to zdrowie od dłuższego czasu, ponieważ kojarzy mi się to w rodzinie z przypadłościami, które spotykały moich bliskich i byłem świadkiem bezpośrednim tego, co się wydarzyło w ich życiu, jak wyglądało to życie, ponieważ było to dla mnie straszne doświadczenie, nie chciałem do tego doprowadzić i stwierdziłem pewnego pięknego dnia, że to jest koniec tego mojego starego życia i rozpocząłem coś nowego. Tak to wygląda. To zawsze, gdy sobie uświadamiam, że mam jakikolwiek problem, to wracam do tego momentu, do tej swojej motywacji, ponieważ w przeciwnym razie, gdybym myśląc w przód, byłbym na pewno skłonny porzucić pracę nad pięknym ciałem, nad sylwetką, jako że powiedzmy, że po 50 czy po 60 nie jest tak naprawdę nam potrzebny jakiś super sexy kaloryfer, czy jakaś tam powiedzmy ogromna klatka piersiowa, biceps i tak dalej, ale na pewno przydałoby się to, żeby to nasze ciało potrafiło wykonywać codzienne czynności bez takiej pomocy z zewnątrz w postaci, nie wiem, chociażby jakiejś laski, balkoniku, czy jakichś innych osób. I ja tak naprawdę nie wiem, co do ciebie będzie przemawiało, ale wydaje mi się, że warto się nad tym zastanowić, warto przemyśleć, warto usiąść i podumać troszeczkę nad tym, co w twoim przypadku sprawia, że masz tę motywację, bo zawsze ta motywacja musi wynikać z wewnątrz. Jeżeli nawet jest to tak jak dla mnie, obrazkiem ktoś inny w rodzinie, jakaś osoba, której przytrafiły się te problemy, to spoglądam na to przez pryzmat swojego przyszłego życia i tego, czego nie chcę doświadczyć, to, czego nie chcę, żeby mnie spotkało, powoduje, że ta motywacja szybko wraca. I tylko taka wewnętrzna motywacja moim zdaniem pozwala unikać zaprzestania długoterminowo, zaprzestania walki o swoje własne cele. Bo drugą sprawą, na której warto się skupić, to jest właśnie kwestia podejścia do tego, jak traktujemy porażki. Czy są to tak naprawdę porażki, czy tak jak wielu ludzi mówi, lekcje, które powinniśmy wynieść z tego, co się dzieje. I jest to moim zdaniem najważniejsze pytanie, bo wszystko dzieje się w jakimś konkretnym celu, z jakiegoś konkretnego powodu. Tak jak się mawia, nie ma akcji bez reakcji. Jeżeli potrafisz wykorzystać te swoje potknięcia, te swoje porażki, to patrząc z perspektywy takiej linii czasu, jeżeli przyjmiemy, że idziemy cały czas do przodu, to napotykając na te same kolejny raz sytuacje, będziesz w stanie uniknąć tych samych błędów, bo wiadomo, że nikt nie jest nieomylny, każdemu ma prawo przydarzyć się jakaś sytuacja, mają prawo się pojawiać jakieś trudności i błędy w tych sytuacjach, ale jeżeli jesteś osobą, która potrafi wyciągać wnioski z takich potknięć, to będziesz zawsze traktował je jako swojego rodzaju lekcję. Jeżeli miałeś problem z podejściem do siłowni i nie mogłeś tego rozpocząć, nie wiedziałeś, jak to zrobić, albo nawet zdarzyło się, że już chodziłeś jakiś czas, uczęszczałeś na jakieś zajęcia, ale nagle, w nieznanych ci okolicznościach, może nie do końca zrozumiałych, zaprzestałeś tego rodzaju aktywności i teraz przymierzasz się po raz kolejny, to możesz wrócić myślami do tej sytuacji i zastanowić się przez chwilę, co wpłynęło na to, że akurat w tym momencie pośliznęła ci się noga, powinęła ci się noga, mówiąc inaczej, czyli zaprzestałeś tego rodzaju aktywności, która sam dobrze wiesz, że była dla ciebie korzystna. Jeżeli nie masz takiego doświadczenia, no to oczywiście będzie ci troszeczkę łatwiej, ale również warto się zastanowić, jak sprawić, żeby do tego nie dopuścić, nie doprowadzić, ponieważ jeżeli nawet nie miałeś okazji jeszcze ćwiczyć, to jest to bardzo prawdopodobne. Wiele osób rozpoczyna na takim hypie, na takim wysokiej energii i są zmotywowani, bo gdzieś tam, wiadomo, po pewnym etapie, powiedzmy, rozluźnienia mają troszeczkę takiego wkurzenia na siebie i mówią, dobra, dość tego, ale nie analizując tego, gdzie mogą się potknąć, gdzie może nastąpić ten problem, może to dojść właśnie do takiej sytuacji całkowicie nieświadomie, więc warto nad tym się zastanowić, tak żeby uniknąć tego rodzaju sytuacji. A kolejne ważne pytanie to tak naprawdę, jeżeli już zdarzy nam się gdzieś upaść, to czy za każdym razem jesteśmy przygotowani na to i umiemy sobie wytłumaczyć, że to jest tylko potknięcie? Czy potrafimy też podnieść się po każdym takim upadku, czy na przykład panikujemy, zaczynamy gdzieś tam płakać, nie wiadomo jak, w sensie w przenośni, nie mówię dosłownie, bo to oczywiście też może się zdarzyć, Ale czy pozwalamy sobie na taki dłuższy okres letargu, czy ta porażka, jak to się mówi, dociera do głębi tam naszej duszy i nas dotyka mocno? Czy rzeczywiście tak jest? Czy może jesteś osobą, która potrafi się szybko otrząsnąć z takiej porażki, wyciągnąć lekcje, wnioski i jeżeli rozumiesz swój cel, no to doskonale sobie zdajesz z tego sprawę, że nie możesz sobie pozwolić na zbyt długi okres stania w miejscu. I bo tak jak naprawdę w wielu takich różnych mądrej maści speców czy coachów, jak to tam nie nazwać, mawia, że jeżeli stoisz w miejscu i czekasz, to tak naprawdę cały świat idzie naprzód, do przodu, a ty nie ruszając się nigdzie, no doprowadzasz do swojego regresu, można powiedzieć, czyli cofasz się. Więc tak naprawdę warto zawsze przygotować się na porażkę, bo jak powiedziałem wcześniej, jest ona nieuniknionym elementem życia każdego z nas. I jeżeli uważasz, że tobie dotychczas być może nie przytrafiła się żadna porażka, żaden większy jakiś tam dyskomfort cię nie spotkał, ani problem, no to przygotuj się na to, bo życie tak to właśnie wygląda, <laughs> że niestety w najmniej przygotowanym momencie potrafi nas dotknąć i niejednokrotnie mi już to się zdarzało, aczkolwiek chwilę załamania można przeżywać, nie wolno tylko pozwolić na to, aby trwała ona zbyt długo, bo jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że jesteśmy w jakimś dołku, w jakimś momencie trudu, który powstrzymuje nas przez chwilę chociażby przed jakimś działaniem, to warto wrócić świadomie do tego swojego właściwego dlaczego, dla tego powodu, dla którego to robiliśmy i zacząć szukać nowych rozwiązań. Bo tak jak powiedziałem, jeżeli nie wracamy regularnie do tego swojego motywu przewodniego, czyli tego naszego celu życiowego, o ile w ogóle go mamy, bo jeśli nie, no to w ogóle wróć całkowicie do początku, zastanów się, po co to wszystko ma mieć miejsce, bez względu na to, co wybierzesz, czy to będzie siłownia, czy to będzie jakiś crossfit, czy trening funkcjonalny, czy jakakolwiek inna droga, ścieżka, może to być w ogóle niezwiązane ze sportem, ani ze zdrowiem, może będzie to w biznesie, to jest uniwersalne. Musisz zastanowić się, po co to chcesz robić, czy rozumiesz, co chcesz dzięki temu osiągnąć, dzięki temu, co będziesz robić. Bo jeśli nie, no to porażka jest tak naprawdę zawsze dużo bardziej prawdopodobna, ponieważ nie masz zbyt dużej pewności co do swoich własnych posunięć, nie wiesz, dlaczego to robisz, nie masz takiego podłoża, które mogłoby stanowić niejako taki sztywny fundament, bo tak właśnie dzieje się, gdy mamy cel. Wiemy, że gdy chwieje się nasza podłoga, to mimo wszystko pod tym wszystkim jest jakiś fundament, dla którego my tutaj jesteśmy, dla którego ponosimy pewnego rodzaju wysiłek, więc brak takiego fundamentu, no to nie jest zbyt dobra sytuacja. No, fajnie jest mieć coś, do czego się dąży, nawet jeżeli to coś tak naprawdę nie jest stałe i ciągle ewoluuje, zmienia się przez lata, to mimo wszystko działa to niejako jako taka, powiedzmy, latarnia morska, można powiedzieć, dla statku, która wskazuje odpowiedni kierunek, niczym taki port docelowy dla kapitana statku krążącego po morzu. I bez względu na to, czy na morzu panuje sztorm, czy łagodna pogoda, no to ten kapitan wie doskonale, że musi dotrzeć do tego miejsca i to miejsce jest ściśle określone, to jest właśnie jego cel.
I jeżeli tego nie doprowadzi do tego ten kapitan, no to cała misja tego statku, całe jakieś tam przedsięwzięcie okazuje się oczywiście wielkim niepowodzeniem, no bo jeżeli mamy ładunek, chociażby nawet jeżeli to jest czysto logistyczna sprawa, no i musimy go z punktu A do B dostarczyć, ale nie udaje nam się, no to jest fail, tak? I misja nieudana, więc nie ma tu znaczenia, czy warunki są sprzyjające, czy niesprzyjające, czy konieczna po drodze może jest wizyta w innym porcie, no bo wiadomo, że musimy czasami zacumować statek, przerwać wyprawę, jeżeli pogoda jest całkowicie beznadziejna, to nie ma sensu ryzykować losów całego statku, tak? Tak samo z nami, czasami musimy zrobić przerwę sobie, musimy odpocząć, musimy dać sobie czas, czy czasami nawet poszukać alternatywnej trasy, no bo skoro wiemy, że nie mogę dotrzeć do tego punktu tędy, tak jak sobie wybrałem tą ścieżką, no to bez sensu byłoby starać się pokonać nadmierne przeszkody, które byłyby tak ryzykowne, że można byłoby właśnie całą misję położyć. Więc skoro wiesz, że masz tam dotrzeć do tego celu, wiesz, gdzie on jest i potrafisz go nazwać, określić w jakikolwiek sposób, bo to nie chodzi o to, że to jest jakiś punkt geograficzny, to tylko przykład, to nieistotne jest tak naprawdę, jak ty tam dotrzesz. Najważniejsze jest, żebyś ty się tam znalazł, żebyś ty osiągnął. Nawet jeżeli to się zmienia, bo wiadomo, często nasze cele ewoluują, tak jak powiedziałem, zmieniają, dojrzewamy, zmienia się nasze podejście do życia i konieczna może być zmiana tego środka transportu, tak jak mieliśmy wcześniej statek, to nagle konieczna jest przesiadka na pociąg, a potem może autobus albo odwrotnie, samolot, cokolwiek. To wszystko to tylko jest taki wehikuł, który pozwala nam na realizację tych naszych celów, tych naszych planów, bo jeżeli my wiemy, co mamy zrobić, wiemy, gdzie mamy się znaleźć, w jaki sposób się tam znajdziemy, nie robi wielkiej różnicy. Być może robi to różnicę w taki sposób, że jest przyjemniej, jeżeli jedziesz samochodem, niż jak miałbyś jechać autobusem. Wiadomo, większość osób woli ten komfort. No ale trzeba wtedy się bardziej, że tak powiem, sprężyć, żeby stać nas było na ten samochód, tak samo z treningiem. Może jeden trening jest bardziej przyjemny lub mniej przyjemny, ale jeden nas szybciej do tego celu doprowadza niż drugi. Więc warto zastanowić się, zanim wybierzesz rodzaj treningu, zanim zdecydujesz się na jakąś konkretną dietę, to również warto przemyśleć, jakie to ma implikacje, jaki to ma wpływ na twoje zdrowie. Czy być może ty nie jesteś osobą, która powinna się odżywiać w taki dany sposób, czy ograniczać, nie wiem, spożycie mięsa. Być może akurat w twoim przypadku jest ono potrzebne, być może bez niego sobie gorzej twój organizm radzi. Wszystko to jest dość indywidualne i należałoby to rozpatrywać z perspektywy już takiej konkretnej danej osoby, a nie można generalizować, tak jak w wielu przypadkach się zdarza, że ktoś odniósł sukces, jedna osoba powiedziała drugiej, że popatrz, spróbuj tego systemu, ponieważ on jest najlepszy. I zawsze patrzymy przez swój pryzmat swoich własnych doświadczeń, natomiast nie widzimy tego, że ktoś potrzebuje czegoś innego. Nie widzimy tego, że ktoś może się nie nadaje do danego sposobu pracy.
I możemy skazywać z góry kogoś na porażkę, na tak zwaną minę go wtoczyć, jeżeli będziemy usilnie starać się, żeby on naśladował naszą ścieżkę, albo odwrotnie, jeżeli będziemy starali my kopiować się ścieżkę czyjąś, jeżeli nie widzimy tego, co się działo. No bo wiadomo, że patrząc, płynąc za statkiem, jeżeli ten pierwszy płynie w dobrym kierunku, no to wydaje nam się, że my powinniśmy tą samą ścieżką też się przedostać i prześliznąć, no ale jesteśmy innym modelem statku, tak? Inny mamy silnik, inny mamy zawartość, ładunek, innych mamy tam pracowników w środku i tak dalej, więc to jakby tak, żeby zobrazować, o co mi chodzi. No i finalnie nie liczy się też sam fakt tak naprawdę, że udało ci się dotrwać do mety, no bo wiadomo, że możesz dojechać do mety tym statkiem, ale na przykład, nie wiem, połowa ładunku ci ubyło i nagle okazuje się, że misja też nie zakończyła się całkowitym powodzeniem, więc warto w ten sposób też przemyśleć sprawę. No i oczywiście większość osób również doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że tak naprawdę to właśnie ta droga, ta podróż to jest to, co sprawia, że nasze życie nabiera sensu i że te wszystkie starania okazują się gdzieś tam składać w jedną całość, tworzyć taki głębszy sens i jakby dawać nam tą taką wartość, której nie można z góry przewidzieć, nie można ocenić, nie można powiedzieć, że będzie to tak czy tak wyglądało, no bo każdego z nas ścieżka wygląda nieco inaczej. Dlatego tak naprawdę te porażki, które nam się przytrafiają, to coś, co jest czasami zbawienne, czasami bez tego nie można docenić nawet końcowego smaku zwycięstwa i należy się też zastanowić, czy za wszelką cenę warto unikać tych porażek, czy to, że one się nam przytrafiają, nie powoduje, że jeszcze bardziej doceniamy to, że udało nam się gdzieś tam dotrzeć w tej naszej podróży, osiągnąć ten cel, schudnąć te 10 kilo, czy podnieść tą sztangę o jakiejś tam określonej masie, która wcześniej wydawała się nierealna, która gdzieś tam w naszych oczach była straszna i być może w pierwszym momencie stanowiła tak ogromny problem, stres, lęk, że gdy finalnie udaje się to dokonać, to przypominamy sobie ten cały trud, gdzieś tam te wszystkie porażki właśnie, które się przydarzyły, jako tak coś zbawiennego, coś, co wpłynęło na to, że teraz doceniamy ten smak zwycięstwa dużo, dużo bardziej, niż gdyby to przyszło w taki sposób dość łatwy, że przychodzisz pierwszy raz na siłownię, pomachasz 5 razy sztangą i nagle okazuje się, że 100 kilo to nie stanowi żadnego problemu, za chwilę podnosisz 150. No trochę bez sensu, tak? Musi troszeczkę to kosztować nas wysiłku, musi to być po jakimś takim okresie, gdzie pokonujesz pewnego rodzaju bariery, no bo jeżeli jest to jakieś wartościowe, coś, co ma przynosić tobie efekty na dłuższy czas, to również musisz wiedzieć, że nigdy nie jest tak, że cel finalnie udaje się osiągnąć w 100%, ponieważ celem nigdy nie jest zakończenie jakiegoś procesu, tylko kontynuacja. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to przecież nasze dążenia nie skończą się w pewnym momencie. Nasze życie oczywiście w pewnym momencie się skończy, wtedy te wszystkie starania też, to właśnie dążenie do zdrowia, dążenie do sprawności, to jest ciągły proces, który jeżeli zrozumiesz, o co chodzi w nim, będziesz wiedzieć, że tu nie ma takiego etapu końcowego jakiejś stacji, poza śmiercią, która naturalnie zdarzy się w życiu każdego z nas, Aczkolwiek właśnie wtedy jest nam trochę łatwiej. Jest łatwiej, ponieważ możemy ustalić, że robimy to przez cały czas, że nie musimy się zastanawiać, czy już dotarliśmy na metę, czy skończyliśmy, czy to już jest ten moment, czy finalnie udało się nam, czy nie udało się. Nigdy nie będziemy w idealnym punkcie, nigdy nie będziemy mieć zdrowia idealnego, to jasne, ale zawsze dążymy do tego, żeby ten trend był wzrostowy. Czyli jeżeli przydarza nam się jakaś choroba, jakaś sytuacja, która powoduje, że czujemy się gorzej, jeżeli nie potrafimy jeszcze podnieść tej sztangi 100 kg, to są to tylko i wyłącznie sygnały, że jeszcze nie zrobiliśmy wszystkich tych kroków, które powinny się wydarzyć po tej ścieżce, na tej ścieżce, którą chcemy iść, którą chcemy dążyć do tego, żeby dotrzeć do jakiejś upragnionej sylwetki, do jakiegoś upragnionego wyglądu. Tak więc dzisiaj nieco bardziej ogólnie, ale mam nadzieję, że równie pomocnie jak zwykle. I jeśli pomogłem Ci w jakimś stopniu, to proszę udostępnij mój podcast na którymś z portali społecznościowych. Tak, oczywiście, aby więcej osób mogło tego posłuchać. A tymczasem ja żegnam się z Tobą, dziękując Ci za wspólny czas i oczywiście do następnego.
Take you there
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com.
like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?